Witam Was, kochani, na kolejnej naszej lekcji, tym razem matematyka. Dzisiaj poznajemy bardzo ważny materiał. Będziemy uczyć się liczb znaków rzymskich. Zapraszam Was do podręcznika na stronę setną, czyli sto, strona sto. I mamy tutaj informację od Noni. Co nam Noni chce dzisiaj powiedzieć? Cyfry, za pomocą których teraz zapisujemy liczby, to cyfry arabskie. Nazywają się tak, ponieważ dawno temu rozpowszechnili je Arabowie. I zobaczcie, ile znamy cyfr. zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć to są cyfry arabskie, za pomocą których potrafimy tworzyć liczby. Liczby składają się nieraz z bardzo wielu cyfr. Tych liczb tak naprawdę jest nieskończenie wiele. Być może nawet nie wiedzieliście, że te cyferki, którymi pracujecie na matematyce, którymi się posługujecie, to są cyfry arabskie. Ale okazuje się, że nie tylko cyfry arabskie znamy, występują również liczby, znaki rzymskie. Popatrzcie, liczby można zapisywać również znakami, którymi posługiwali się Rzymianie. I tak popatrzcie, pierwszy znak oznacza jedynkę. Tak wygląda, tak jakbyśmy położyli jeden patyczek. Drugi znak oznacza piątkę. Trzeci to dziesiątka. Potem mamy pięćdziesiąt, przypominające literkę L. Literka C to jest sto. Literka D według znaków rzymskich to pięćset i literka M to tysiąc. Kochani, mamy tutaj ile? Siedem znaków rzymskich. Za pomocą tych znaków potrafimy zbudować wiele, wiele innych liczb rzymskich. Dzisiaj przejdziemy do ćwiczenia tutaj w podręczniku, ćwiczenia pierwszego i będziemy poznawać liczby od jeden do dwudziestu. Od razu chcę Wam powiedzieć taką ciekawostkę. W liczbach arabskich, w cyfrach arabskich mamy zero. W znakach rzymskich nie ma zera. To jest taka ciekawostka, którą warto wiedzieć. Gdyby ktoś Wam kiedyś zadał pytanie, znaki rzymskie nie mają, nie znają zera. W takim razie rozpocznijmy od pierwszej kolumny zielonej i zobaczmy, jakie mamy tutaj znaki. Popatrzmy, jedynka to jeden patyczek. Dwójka to tak jakbyśmy dwa patyczki obok siebie ułożyli. Trójka to trzy patyczki. I teraz przeskoczę do piątki. Zobaczcie, jak wygląda piątka. To tak jakby połączone dwa patyczki I zobaczcie, jeżeli chcemy stworzyć czwórkę, to musimy dołożyć jeden z lewej strony, czyli jeden patyczek po lewej stronie przed piątką. Oznacza to, że od pięciu odejmujemy jeden, czyli pięć odjąć jeden to cztery. Tak powstaje liczba cztery, znak rzymski cztery. Będziemy o tym mówić, będziemy jeszcze o tym nieraz powtarzać. Przejdziemy do kolumny w takim kolorze fioletowym i mamy tak, niebiesko-fioletowy i mamy tak, szóstkę. Jak stworzyć szóstkę? Znowu podstawowym znakiem jest piątka. Kładziemy patyczek po prawej stronie tym razem, co oznacza, jakbyśmy do pięciu dołożyli, czyli dodali jeden. Pięć dodać jeden to przecież sześć. Czyli gdy dokładamy coś po lewej stronie, odejmujemy, gdy dokładamy po prawej stronie, dodajemy. Czyli szóstka to pięć dodać jeden. Siódemka to pięć dodać dwa, bo dołożono po prawej stronie dwa patyczki. Czyli pięć dodać dwa to siedem. A ósemka to dołożenie do piątki trzech patyczków. Czyli pięć dodać trzy to osiem. Czy dziewiątka to będą cztery patyczki? Nie. Dziewiątka musimy zejść niżej do dziesiątki, która jest znowu znakiem, według którego będziemy kolejną liczbę tworzyć. I przed dziesiątką, czyli przed tym x-em, kładziemy patyczek z lewej strony, co oznacza, że od dziesięciu odejmujemy jeden. Pamiętacie, przed chwilą to samo było z piątką i czwórką. Gdy przed piątką po lewej stronie położyliśmy patyczek, powstała czwórka, czyli od pięciu odjęliśmy jeden. To samo będzie z dziesiątką. Od dziesięciu odejmujemy jeden, czyli patyczek z lewej strony i mamy liczbę dziewięć. Mam nadzieję, że z czasem to stanie się bardzo łatwe dla Was. Przechodzimy do kolumny pomarańczowej i mamy teraz liczbę jedenaście. W jaki sposób powstaje? Do dziesięciu dokładamy po prawej stronie jeden patyczek. Dołożenie patyczka po prawej stronie oznacza dodawanie, czyli do dziesięciu dodano jeden, liczba jedenaście. dwanaście, podobnie, do dziesiątki dokładamy dwa patyczki, czyli mamy dwanaście. trzynaście to do dziesiątki dołożone trzy patyczki po prawej stronie, czyli liczba trzynaście. A jak powstaje czternaście? Popatrzcie, do dziesięciu dokładamy czwórkę. Zobaczcie, w zielonej kolumnie czwórka to patyczek i piątka, czyli przed piątką położony jeden patyczek. Teraz do dziesięciu dokładamy czwórkę i mamy czternaście. To tak jakby do dziesięciu dodać cztery.
A piętnaście to do dziesięciu dodane pięć. Czyli widzicie, Rzymianie mieli taki inny sposób obliczania, taki pewna technika, metoda, której i my będziemy się uczyć. No a szesnaście, kolumna ostatnia, do dziesiątki dołożona szóstka, bo przecież szesnaście to dziesięć, dodać sześć. Czyli do dziesiątki dokładamy szóstkę, mamy liczbę szesnaście. siedemnaście to z kolei dziesiątka i siedem, czyli siedemnaście. osiemnaście to dziesiątka i osiem. dziewiętnaście to dziesiątka oraz dziewięć. No i dwudziestka to tak jakby dwie dziesiątki połączone razem. Czyli, moi drodzy, taka metoda, taki system obliczania. Nie jest to trudne, naprawdę można się tego nauczyć. Kochani, przejdźmy teraz do ćwiczenia, spróbujemy pobawić się, czy umiemy obliczać, korzystając ze znaków rzymskich. Mamy ćwiczenie interaktywne. Spróbujmy przeczytać, jakie to znaki rzymskie. Pierwszy przykład. dwa i siedem to, dodajmy dwa dodać siedem, to dziewięć. Jak wyglądała dziewiątka? Dziewiątka to dziesiątka i przed nią jedna kreseczka, czyli odejmowanie od dziesięciu jednego. Mamy dziewięć, świetnie. Teraz przykład poniżej. jedenaście dodać dziewięć. Szybko liczymy w pamięci. jedenaście dodać dziewięć to dwadzieścia, czyli bierzemy dwie dziesiątki, znaki rzymskie i mamy super. Teraz uwaga, będziemy odejmować, czyli od trzynastu odejmujemy dwa. trzynaście odjąć dwa to jedenaście. Jedenastka, świetnie. I ostatni przykład, od dwunastu odejmujemy trzy. dwanaście odjąć trzy to dziewięć. I fanfary dla nas, udało nam się wykonać ćwiczenie. Kochani, a teraz mamy takie ćwiczenie, do którego Was zapraszam i zachęcam. Jest to ćwiczenie z kolorowymi patyczkami, które trzeba sobie ułożyć tak, jak pokazane jest tutaj w tym ćwiczeniu, a później wykonać ćwiczenie przekładając jeden patyczek. Mam nadzieję, że uda nam się dograć materiał do naszej lekcji i pokażę Wam, jak to ćwiczenie wykonać, żebyście wiedzieli, co tutaj wystarczy zrobić. To jest taka zagadka z, ze znakami rzymskimi, ale powiem Wam, bardzo fajna zagadka. Można się pobawić w domu i dorosłym zadać takie y, zadanie do wykonania. Wystarczy przełożyć jeden patyczek, także będzie ten materiał dla Was y, przedstawiony.
A teraz jeszcze jedna informacja, gdzie możemy zobaczyć znaki rzymskie. Zwróćcie uwagę, często gdy zwiedzamy zabytki, chodzimy gdzieś tam po jakimś starym mieście, w dużych miastach, w Krakowie, w Warszawie, Wrocławiu, na kamienicach, na budynkach znajdują się dziwne znaki. Dla Was do tej pory były to dziwne znaki, bo nie wiedzieliście, co one oznaczają. Tymczasem yy, na te, te znaki to są właśnie znaki rzymskie. Yy, Dawno temu, kiedy budowano domy, budowano kamienice, wszyscy budowniczy mieli taki, za punkt honoru stawiali sobie, że trzeba napisać datę, kiedy ten budynek powstał. A więc stawiamy sobie takie, takie, stawiano sobie takie zadanie i na murach y, zawsze ryto albo przy, przywieszano takie tablice, na których były podane daty, kiedy dany, dany budynek został wybudowany. Kolejne zdjęcie przedstawia nam, zobaczcie, książki, księgi. Tutaj mamy wielką encyklopedię, która składa się z wielkiej ilości tomów. Jest to wie-, encyklopedia wielotomowa i zobaczcie, na tomach znajdują się również y, numery, numery wyryte Właśnie tych za pomocą znaków rzymskich. To wygląda bardzo ładnie, estetycznie i dzięki temu można szybciutko znaleźć, o który tom nam encyklopedii chodzi. Kolejny, kolejne miejsce, w którym możemy zobaczyć znaki rzymskie, to kino, teatr, amfiteatr, filharmonia. To są miejsca, w których rzędy oraz, oraz tutaj i korytarze są oznaczone za pomocą znaków rzymskich. Na pewno wygląda to tak bardzo dostojnie i elegancko, na pewno ładniej, gdybyśmy, niż gdybyśmy oznaczali to, te miejsca znakami arabskimi. I jeszcze mamy tutaj zegar, też często spotykany, dworcowy, na przykład zegar, czy gdzieś na jakiś y, y, ratuszowy, gdzie znajdują się znaki rzymskie. Kochani, a teraz zapraszam Was y, do ćwiczeń. Jesteśmy na stronie trzeciej, bo mamy nowe ćwiczenia. I teraz ćwiczenie na rozgrzewkę. Trzeba wpisać brakujące cyfry arabskie. Mamy ich dziesięć, bo mamy również zero, które się do tego wlicza, dlatego jest ich dziesięć. Wpisujemy szybciutko poszczególne cyfry arabskie, które doskonale znamy. Czyli mamy jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka, siódemka oraz ósemka. I czytamy jeszcze, je, jeszcze jeden raz informację od naszej Noni. zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć to cyfry arabskie, którymi zapisujemy różne liczby. Liczby można też zapisywać za pomocą znaków rzymskich i zwróćcie uwagę na znaki najważniejsze. To jest jedynka, piątka oraz dziesiątka. Te trzy znaki rzymskie, a za pomocą tych znaków potrafimy stworzyć kolejne. To są znaki najważniejsze. Przypominam, nie ma zera w znakach rzymskich. No i teraz spróbujmy sobie przypomnieć, jak te znaki wyglądają. Uzupełniamy zegar znakami rzymskimi. Czyli mamy jedynkę, kolejne to będzie dwójka, czyli dwie kreseczki, trójka to trzy, czwórka to nie cztery, tylko piątka, a przed nią jedna kreseczka. Później mamy piątkę, czyli takie V. Szóstka to piątka i po prawej stronie kreseczka, siódemka to dwie kreseczki dodane do piątki. Ósemka to piątka z trzema kreseczkami. Dziewiątka to dziesiątka i przed nią jedynka, czyli odejmowanie jednego, czyli dziewięć. Potem mamy dziesiątkę, czyli x, jedenastka to dziesięć i jeden po prawej stronie, czyli dodana jedynka. Takie łatwe ćwiczenie. I przed nami teraz tomy encyklopedii, które musimy ponumerować, czyli pierwszy tom to jedynka, oczywiście znaki rzymskie stosujemy.
Później mamy dwójkę, dwie kreski, trójka, trzy kreski, czwórka już wiemy, piątka to literka V, szóstka to V i jedynka za nią, no i tom siódmy, który już wiemy, piątka i dwie kreseczki. I na zakończenie dzisiaj tej króciutkiej naszej matematyki yy, mamy uzupełnić tabelę według wzoru, czyli rozszyfrować, jak to powstają te liczby rzymskie. Czyli mamy jedynka to jedna kreseczka, dwójka to jeden dodać jeden, czyli tak jakby jedna kreska dodać jedna kreska. Trzy, znak rzymski, to jeden dodać jeden i jeszcze dodać jeden. Teraz czwórka to pięć odjąć jeden, czyli przed piątką dopisana jedna kreseczka. Piątka to V. Szóstka to V i dodana jedynka po prawej stronie. Siódemka to piątka, czyli V i dwie kreseczki. I musimy dopisać tutaj do działania pięć, dodać jeden, dodać jeden. osiem to piątka i trzy kreseczki, czyli dodane trzy. I mamy pięć, dodać jeden, dodać jeden, dodać jeden. dziewięć to dziesiątka, czyli x i przed nią jedynka, czyli odejmowanie jednego. Dziesiątka to x, znak bardzo ważny, to jest nasza dziesiątka. jedenaście to nasze x i jedynka po prawej stronie, czyli dodane i dopisujemy, że dodaliśmy jeden. A dwanaście to x oraz dwie kreseczki, dziesięć dodać jeden, dodać jeden. Dlaczego dzisiaj do dwunastu? Pewnie dlatego, że dzisiaj wspominaliśmy o nazwach miesięcy również, prawda? Mamy dwanaście miesięcy w ciągu roku, jesteśmy przecież na początku roku, a więc liczba dwanaście. Kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego, ćwiczcie te znaki rzymskie i bawcie się nimi. I do zobaczenia na kolejnej lekcji matematyki. Trzymajcie się, cześć!